Trzy minuty po godzinie ósmej w naszym studiu pierwszy gość, a będziemy rozmawiać na temat noworocznych postanowień. Rzeczywiście wielu z nas postanawia sobie, że na przykład rzuci palenie od przyszłego roku. W tym roku rzeczywiście jest to chyba najlepsze postanowienie, jakie można zrobić, ale są też inne. Właśnie na ten temat będę rozmawiał już teraz z moim gościem, a jest nim pani Anna Białous, psycholog, psychoterapeutka i trenerka umiejętności osobistych. Witam serdecznie.
Witam.
No właśnie, powiedzmy, czy to jest dobry czas, taki y, przełom y, roku, rzeczywiście koniec roku, zaczynamy, wchodzimy w nowy rok z nowymi postanowieniami.
Mhm.
To jest y, dobre robić sobie takie postanowienia w, w tym czasie?
Myślę, myślę, że zawsze jest dobrze robić postanowienia. Nowy rok sprzyja temu, ponieważ w nowym roku wszystko jest nowe. Jest to taki symboliczny moment, w którym możemy zacząć coś od nowa, zupełnie od nowa. Możemy jakby zapisać nową kartę. I każdy przełomowy moment jest, jest dobrym momentem na postanowienia. To może być też równie dobrze rozpoczęcie nowej pracy, czy jakieś urodziny, tak? Natomiast nowy rok jest dla wielu osób, dla większości ludzi takim momentem.
I rzeczywiście, jeżeli postanowimy sobie coś akurat na koniec roku, to będzie nam łatwiej dotrzymać tego postanowienia, niż jeżeli zrobimy to szóstego listopada?
Mhm. To znaczy sama data nie jest tak magiczna, nie ma magicznego działania.
Mhm.
To, czy uda nam się zrealizować nasze postanowienia, wynika z tego, jak je sprecyzujemy i czy rzeczywiście będziemy mieć motywację, żeby realizować kolejne kroki. Nie wystarczy czegoś postanowić, żeby to się spełniło. A czy...
No właśnie, ale to jest jakiś przepis na to, żeby to postanowienie było skuteczne?
Mhm. Jeśli chodzi o postanowienia, to obowiązują takie same zasady jak w wyznaczaniu celów. Czyli im bardziej konkretny cel, im lepiej go sprecyzujemy, tym większa szansa, że go osiągniemy. E, oczywiście e, poza tym, że widzimy, jakie mamy korzyści z tego, że, że nasze postanowienie się uda nam zrealizować, to